No, oddaliśmy tą przestrzeń pieszym. No, jednym z takich miejsc jest oczywiście dawna ściana płaczu. W tym miejscu powstała nowa fontanna, czyli duża deszczownica.
Nie jest to deptak wyłącznie pieszy, ale ta, ten udział samochodów będzie na pewno no, mniej uciążliwy dla, dla użytkowników chodników, dla użytkowników lokali. No, chcemy, żeby to była taka ciepła ulica, na którą chętnie się przychodzi. Zresztą ona się komponuje z ulicami wokół, które już są po remoncie.
No na pewno dużo lepiej, dużo ładniej, przyjemniej dla turystów, przyjemniej dla dzieci, swobodniej, tak można powiedzieć w skrócie.
Jeżeli chodzi o otwarcie alei, to byli ludzie i co więcej, byli entuzjastycznie nastawieni do występów i do samej przestrzeni. Usłyszałem jeden taki komentarz, no nie ma wstydu, a jeden też komentarz, o bardzo ładnie, więc myślę, że dobra robota.
Na pewno się już cieszę, że w końcu jest taka otwarta dla wszystkich i przejezdna i że zrobili specjalny plac dla dzieci, zwłaszcza jako mama dwóch małych chłopców, to mnie bardzo cieszy, że w przestrzeni miejskiej jest też coś dla maluchów.
W tym miejscu mamy rekreacyjny plac zabaw, miejsca do takiego właśnie wypoczynku, w pewien sposób też aktywnego. Zabawa w głuchy telefon, z której jak widać właśnie dzieciaki korzystają, trampolinki. Dodatkowo dojdzie jeszcze huśtawka, będzie tu również tablica pamiątkowa pomysłodawcy w ogóle przebudowy czy też rewitalizacji tej przestrzeni, świętej pamięci architekta miasta Jarosława Bondara. No także widać, cała ta przestrzeń no, przeszła dużą zmianę.
No jest pięknie, co prawda jeszcze potrzeba troszeczkę, że tak powiem, no doszlifowania tego wszystkiego, ale jest pięknie. I sama impreza bardzo ciekawa, widać dzieciom się podoba też, także.
Warto też wspomnieć o tym, że to jest pierwsza inwestycja, gdzie na, tak naprawdę na dużą skalę wykorzystaliśmy w trakcie robót materiał pochodzący ze zbiórek starych nawierzchni. Ponad osiemset ton starej kostki wkomponowaliśmy właśnie w przestrzenie nawierzchni.
I tutaj mamy e, szczecińskie marki na Alei Wojska Polskiego, więc one na pewno będą tutaj się aktywizowały. Mamy menadżerkę tej ulicy, panią Dorotę, więc mam nadzieję, że to też spowoduje, że będzie się tutaj działo więcej, lepiej i że mieszkańcy chętnie będą tutaj przychodzili.
Będzie naszym zielonym salonem. Troszeczkę więcej mamy tego koloru w naszej przestrzeni. Będzie służyła nam tak, jak będziemy chcieli ją kreować. To jest właśnie najważniejsza rzecz, który, do której będziemy dążyli, żebyśmy czuli tą wspólnotowość, żebyśmy proponowali, żeby roz-, Moja funkcja też ma na tym polegać, żebyśmy w rozmowie wykreowali przestrzeń, która będzie nasza.
Ja osobiście jestem bardzo zachwycona, szczególnie nasadzeniami, bo już widzę, jak jest pięknie zielono, a myślę, że za rok, gdy to wszystko jeszcze bardziej bujnie rozkwitnie, to będzie fenomenalnie, bo o wiele lepiej się spaceruje tak naprawdę po mieście, które jest zielone, no a przecież Szczecin z tego słynie, więc ja osobiście jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że w końcu <laughs> zakończyła się oczywiście ta przebudowa. No i mam nadzieję, że dzięki temu ludzie będą tłumniej odwiedzać to miejsce, po prostu spacerować, być i, i czerpać przyjemność po prostu ze spacerowania po mieście.
No, jestem zachwycony, bo właśnie dzisiaj jestem pierwszy raz przy otwarciu tutaj tej ulicy. Jestem zachwycony tą ilością zieleni, tymi tłumami ludzi, jednak zainteresowanie jest duże. No nie mówiąc o tym, że trzy lata żeśmy się wymęczyli, no ale trzymamy się jakoś dzielnie. No i no na pewno zasługa naszego prezydenta, który stworzył coś pięknego, bo to jest najpiękniejsza aleja w tej chwili, z tego tytułu, że są dwa przejazdy, jednak parę parkingów i dużo, dużo zieleni.
Tak, cechą charakterystyczną w ogóle przebudowy, rewitalizacji Alei Wojska Polskiego jest masa zieleni. To przede wszystkim sto pięćdziesiąt cztery nowe nasadzenia drzew, w tym wielkie kolumnowe platany, dodatkowo brzozy, magnolie, no i masa różnego rodzaju krzewów, blisko dwadzieścia tysięcy sztuk różnego rodzaju krzewów, które znajdują się w zieleńcach na całej długości Alei Wojska Polskiego, jak również na fragmencie ulicy Jagiellońskiej pomiędzy Aleją Piastów a Wojska Polskiego.
Ta ulica była jedną z pierwszych ulic, które odwiedzałam i to było pierwsze kino, do którego poszłam, to właśnie było Kino Kosmos, także wiele mamy sentymentów wszyscy. I to są marki, które są z nami od niedawna, to są marki, które będą z nami, ponieważ sami Państwo wiedzą, że tutaj sporo jeszcze witryn czeka na swoich nowych właścicieli. Wspólnota, radość, współpraca, no i mniej, mniej złej energii. Chcemy po prostu pokazać, że takie miasto, które mamy, jest naprawdę unikalne.
No w trakcie prac budowlanych, jak to na każdej budowie, zdarzały się różnego rodzaju niespodzianki. Jedno z nich oczywiście było odkrycie starego torowiska tramwajowego. No i po pewnych ustaleniach z wykonawcą, z, ze służbami miejskimi, architektem stwierdziliśmy, że fragment tego torowiska warto tutaj zagospodarować, wkomponować, nawiązując do tej historii dawnej alei. No i tak jak Państwo widzicie, za nami fragment tego torowiska jest tutaj wkomponowany w nawierzchnię. Do tego oczywiście znak nawiązujący do dawnego przystanku. Także też pewnie takie elementy historyczne, które dodają takiego smaczku alei.
Proszę przyjść, a nie tutaj się wypity- wypytywać. No.